Cześć, witajcie, z tej strony Haxor, a to jest Crusader Kings dwa. Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii, gdzie gramy Rostowem. I no, chwilkę, no to trochę sobie pograłem, no troszkę, bo minęło. Nie, nie, nie pamiętam już, na którym roku skończyliśmy. Więc tak, przeniosłem no, stolicę do Moskwy i troszkę no, nazbierałem tutaj tych, no, naszych pieniążków i tych pobożności. Dobra, więc możemy stworzyć Królestwo Ruś. Tak, yy, król Władimir Mądry. Tak, jestem Władimir, mogę robić wszystko, co chcę. Jestem królem, więc mogę do, do, do nowe rzeczy dać, tytuły. Łabędzi, ty, błazen, nie. Mamy eunucha jakiego? Nie, dobra. Dowódcy pewnie. Tak, komanderzy. Ale nikt mnie nie lubi. Dlaczego? Jakieś prawa? Tak. Yy, żeby to stworzyć adopt feudalizm. Muszę mieć coś, dobra. Czyli jedno z poniższych. Nie. Zaistnieć. Właściwie, no nie wiem, o co chodzi tutaj. Niewłaściwy rodzaj posiadłości w domenie Tribal Lands. Nie wiem. Serio, nie wiem, jak to zrobić wszystko. Machiny oblężnicze. Dobra, zrobię... Hmm. Dobra, na razie zrobię to Tribal Organization. Raczej to wejdzie. Tak, wchodzi. Jak masło. Wow. Stworzyłem królestwo i ci mnie nie lubią. Brawo, ludzie. Naprawdę. Ale stworzę jakieś chyba... Nie, nie mogę. Mogę, ale chyba mnie nie... No, nie stać mnie. Nie stać mnie na orszak.
Tak, Leszek Piast. No niestety nie mam potomka. Nie mam potomka, więc Leszek Piast, no, który jest księciem Kujaw, no niestety. Niestety, no jest, no jest, na szczęście jest moim siostrzeńcem, ale no, będzie władał Rusią. A nie wiem, czy będę mógł nie, tą postacią grać. Dobra, następcy, no. Nie. Jeśli twój władca umrze teraz, gra się skończy. Dobra. Dzięki, gro, za informację. Yy. Nie chcę, żeby moja postać umierała. Tak. Bo nie ma, kurde, idiota następcy. Poproś o rozwód. Dobra. Nie ma, nie dałaś mi chłopaka. Nie będziesz moją żoną. A, no to na pokrewieństwo, dobra. Jakąś chyba Holenderką. Dobra. Nie wiem, zobaczymy, czy to coś da. Nie zmieni się religii. Dobra, twoje jest rata. Tylko masz mieć dziecko, kurde, jomuś. Dobra, infrastruktura zamkowa. No i po prostu czekamy. Dobra, zwiększę tę prędkość. Yy, czekamy na napływ pieniędzy. Tak, wiem, że tam sobie tam się bawią. Serio, nie wiem, dlaczego wy mnie nie lubicie.
Myślę, że ta gra skończy się szybciej niż oczekiwałem. Tak. Niby władca wspaniały, a syna nie ma. Tak to już bywa, no. Gra była wspaniała. I zobaczymy, może będzie syn. Oby. Nikt nie chce wasalizacji. Serio. Nikt nie chce mojej wasalizacji. Niech ktoś się zgodzi na wasalizację. Nikt się nie zgodzi. Tak, no ty się zgodziłaś. A wy to w ogóle jesteście poganie, więc wy to raczej się nie zgodzicie na wasalizację. Nie, nikt się nie zgadza na wasalizację, dlaczego nie? Przecież jestem wspaniałym władcą. Nie, nieprawdaż? No jestem przecież wspaniałym władcą, ale nikt nie chce się ze mną bratać, nie chce nikt być moim wasalem wspaniałym. Dlaczego ty nie jesteś? Podstawowa niechęć. Tak, tak po prostu. Tak po prostu nie. Nie, bo nie. A ty? Też nie. No nic no. Ma jeszcze... Mój król ma trzydzieści jeden lat. Jeszcze jest w sile swojego wieku. No. Oby miał następcę. No, nie jest za mądra moja żona. Nie lubi mnie. Zażądam zmiany religii? No. Nie.
Wszystko to... Nie. To mi się nie podoba. Wszystko tu się pojawia. Dam, wyślę jej dar. Może mnie będzie lubić. Tak. Podstawowa niechęć. Jesteś królową. Dobra. No nic, jesteśmy biednym krajem, słabym, bez następcy. Co mnie obchodzi, że mnie ktoś lubi, no. Nie mam następcy. To jest najgorsze. No, mogę mieć, mogę mieć tysiąc wojsk, ale co ty? Kim? Nie może znaleźć drugiej połówki, no. Ty masz siedemnaście lat. Dobra, wyślę cię gdzieś na Węgry. Ten już ma narzeczoną, ten nie ma. A ta będzie musiała czekać. Nie, dzięki. siedem, ten nie, jeszcze dłużej by musiała czekać. Dobra, te trzy lata to... Masz, kobieto. Masz, kobieto, ja tu mam ważniejsze problemy, a ty o ślubie mi tu gadasz. Brawo! Nareszcie, oby to był chłopak. Naprawdę nie chcę zakończyć tej serii. No, bo jest bardzo piękna ta seria. Dobra, ty się już nie baw. Fabrykuj mi tu roszczenia do Płocka. No i zaraz. Tu, fabrykuj roszczenia Płock. Wieśma, tu jest jakaś kopia. Hmm. Nie wiem, może ktoś wie, że niewłaściwy rodzaj posiadłości w domenie. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Nie wiem, może ten zamek? Nie wiem. Nie wiem, powinna być zarządzana przez innego właściciela. Ale o co chodzi, że przez innego właściciela powinna być zarządzana? Bo nie rozumiem. Właściciel to chyba właściciel, nie? Według mnie.
Jest! Brawo! Mam następcę. Jest, nie skończymy tej serii tak szybko. Jak mój ma? Wladimir. Też będzie Wladimir. Kurde, na cześć ojca, który to zrobił. Wladimir, kurczę, no. Syn też ma na imię Wladimir. Wladimir Władimirowicz. Kurczę, no. Coś wspaniałego. <laughs> Educator. No. No, on musi go edukować, naprawdę. Nawet nie wiecie, jak ja jestem szczęśliwy. No, zgromadzę ten majątek. Moi drodzy, to jest coś wspaniałego. Naprawdę. Mm. Hmm. Dobra, wezmę na razie tych dwustu pięćdziesięciu zbrojnych. Ciężko zbrojnych oczywiście, bo najlepsi są. Później chyba zainwestuję też w pikinierów, konnicę. No, wszystkiego po trochu będę inwestował. A na razie to cieszmy się, że mamy następcę i ta seria tak szybko się nie skończy. Więc można podbijać. Pińsk. Dobra. Mam syna. Mogę walczyć. Następne decyzje. Jakie? Raise Tribal Army. Nie dziękuję. Aj, sto pięć, no. Nie wiem, no muszę troszkę poczekać, aż będzie to sto pięć. Dobra. Wybierz opiekuna. Tym, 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 ty. Dobra. No jeszcze jedno, jeszcze jeden. Dobra. Wydałem całą kasę na swój orszak.
Po tej wojnie będę tak biedny. No dalej łap. Wszyscy, wy tutaj. No, niestety, no. Dobra. Ktoś, komuś się umarło. Dobra, jesteśmy biedni, ale niedługo to nadrobimy. Budowa. Heavy infantry. Dobra. Gdy z mojego powodu trzeci dworzanin w ciągu kilku dni zaczyna płakać, czuję zakłopotanie. Czy doprawdy jestem okrutnym człowiekiem, który lubi ranić ludzi? Kogo ja nabieram, kocham to? Czy nie? Bo dziewica mi wybaczy. Dobra. Nie, muszę być dobrym królem, bo jak mam to przydomek jeszcze mądry, to ogólnie zajebiście. I mam syna. Tak. Bardzo się cieszę, że mam syna. Chyba to po moim głosie nawet słychać, bo, bo naprawdę nie chciałem kończyć tej serii, bo ta seria jest naprawdę wspaniała. No nie wiem, dlaczego na takiej prędkości jeszcze gram. Gdybym to ja wiedział. Dobra, no trzy. Dobra, idźcie tutaj do Turowa i pokażcie poganom, gdzie ich miejsce.
Dobrze. No chociaż z jednymi się natrafiłem. Jestem bardzo na minusie. A mi się to nie, bardzo nie podoba. Ale jestem królem przecież. Ja mogę. Ale i tak mnie nikt nie lubi. No, chcieli tutaj iść, ale zobaczyli tą pięciotysięczną armię i nie, dzięki. No nie powiem, Pińsk jest dość duży. Kijów, naprawdę Kijów jest bardzo duży. A tak się z nimi zabawię. Ale słabe uszy. I to ma być armia? To nawet nie jest armia. Dobrze. Niech tak będzie. Niech Rosja, Rosjanka z Niemcem się bratają. Tak, moja siostra z nim. Dobrze. Wy to w ogóle Ruski Warriors. Są wszystko ruski oddział, tak? Ruski Warriors, Ruski Warriors. O Boże, co to ma być? Nie, to są, to jest mój ruski oddział. A wy, wy, papa, nie potrzebuję takiej dużej ilości. Ja tu mam swoją armię wielką. Tak. Jedna osoba walczy, ale za to jak? Dobra, no. To była bardzo łatwa wojna.
Dobra, ja mu będę mógł chyba powiedzieć wojnę. Dobra. Dobra, autozapis, szybko. Ja tu muszę wojnę wygrywać. Już myślałem, że znowu jakieś oddziały się pokazują. Nie, dobra. Musimy szybko wygrać tą wojnę. No, moi drodzy, szybko. No, jeszcze, o, dobrze. czterysta to już... Tak, dobra. Wygrałem. Pińsk jest mój. A, nie chcesz. Dobra. Teraz muszę się pozbyć tego, tych pieniędzy po prostu. Dobra. Moi ciężko zbrojni. Na której ciele będzie stał on. Dobra, dalej, wzmacniajcie się. Moje oddziały. Już nic nie tracę, dobra. Wy macie się tu uzupełniać. Wszyscy. Muszę mieć Castle Fortification na trzecim poziomie. Ale jeszcze tego nie mam. Dlaczego? Nie wiadomo. Dobra, zwiększyłem sobie majestat. To zwycięstwo. Gdzie kto zwyciężył? A! Chyba mój wasal.
Dobra, no. Myślę, że powoli zbliżamy się już do końca tego odcinka, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału po więcej filmów z tej wspaniałej serii, która jeszcze się nie kończy, naprawdę. Jest, bardzo się cieszę, że mam następcę. Więc trzymajcie się i cześć!